Witajcie na moim kanale. Dzisiaj robimy próbę agregatu. Wcześniej zorałem to pole, bo chcę zasiać facelię. Jośka. A, kurde, piękna robota. Super. Pięknie mieli tą grudę. Pomimo to, że tu jest glina. Tam wyżej jest glina, a tutaj jest piasek. Ale pięknie. Robi robotę. Tego mi brakowało właśnie. Tylko przydałby się większy ciągnik do takiego agregatu dwa dziesięć szerokości. Tutaj mam dosyć dużą górę i dlatego robię w jedną stronę. Ale to nie ma dużo. Taki kawałeczek to sobie mogę pozwolić. Tym moim gruberem z jednym wałkiem w życiu bym tak nie zrobił. Trzeba było kilka razy jeździć. A tutaj agregat na drobnej łapce pięknie robi robotę. Powiem szczerze, że fajnie. Jestem zadowolony. Pole wyrobione. Agregat fajnie robi robotę. Tak jak powiedziałem, troszkę jest przyduży do mojego ciągnika, ale dajemy radę. No i co? Będziemy sieli facelię. Tu mam facelię. Dzisiaj kupiona. Kurzę się z niej, o kurde. No i będziemy siali. Zakładam kamerę na głowę i działamy ostro. Tu coś nadają dzisiaj burzę w południu. Ten mój areał to ręcznie zasieje się. Tak jak kiedyś w ubiegłym roku chyba nagrywałem odcinek, jak się sieje facelię. Facelię bierze się w trzy palce, tak. Tak mnie kiedyś uczono, że takie drobne, takie drobne tak się powinno siać. I leciutko. A, tyle to ja sobie ręcznie zasieję. Chociaż nie, nie mam nawet takiego siewnika, żeby wysiewać facelię. Musi być naprawdę dokładny siewnik, który wysieje tak drobne nasionka. A tak ręcznie, wiatru teraz nie ma. Można sobie po troszku rozsypać. I też będzie fajnie. A tutaj zostawiam kawałeczek, bo chcę posadzić jeszcze dzisiaj dwa rządki ziemniaczków, tak żebyśmy mieli blisko koło domu.
Także będę sadził jeszcze dzisiaj ziemniaki i postaram się to nagrać. No i facelię już mamy zasianą. <clears throat> Cztery razy dookoła i posiane. Pieski biegają. Daisy, chodź. Chodź, Daisy. <laughs> Daisy, chodź. No jak się ty cieszysz, bardzo, bardzo się cieszysz. No i tak to właśnie wygląda. To... No nie mam tutaj bron. Pasowałoby to przebronować. Ale tak pomyślałem, że może wezmę leciutko agregatem, opuszczę kółka. Opuszczę kółka i, i przerobię to jeszcze agregatem, żeby po prostu troszkę ziemia przykryła to. O. No i dobra. No i będziemy sadzić ziemniaki. Trzeba teraz uzupełnić, uzupełnić ten podajnik. Trochę jakieś płytkie te kubeczki są. No i sadzimy. Spadają, nie? Robimy próbę opryskiwacza. Może jeszcze jak pogoda pozwoli i wiatru nie będzie, to popryskamy tą pszeniczkę tutaj koło domu zamiast jakieś może osiem ary. No ale najpierw trzeba sprawdzić jak końcówki, bo nawet nie wiem szczerze, które z tych końcówek będę używał. Wyrównać trzeba ciśnienie na rozdzielaczu. Dobra, wodę już mam nalane, działamy. Opryskiwacz mamy już ustawiony. Jednak chyba będę pryskał na tych niebieskich końcówkach. Także składamy sprzęt i jedziemy w pole. Jedziemy pryskać. Oprysk mamy rozrobiony. Tak patrzę. Gdzieś jest koło pięćdziesięciu litrów. Okej. Bateria mi pada w kamerze. Może jeszcze uda mi się nagrać. Ale już nie pamiętam, jak to się uruchamiało. Tak.